Roczne, kochani, dla wagi. Na 23 rok. Rozkład dla wagi. Zobaczymy, jakie energia będzie tutaj całego roku. A jakaś energia na miłość tutaj zobaczymy. I co może się wydarzyć. Jaka energia ogólna na cały rok? Jak do tej pory to te energie są w miarę fajne. Muszę powiedzieć, że nie ma jakichś dramatów na szczęście. Czerwiec. <clears throat> Teraz energię roku zobaczymy na miłość. Jaka będzie miłość, energia miłosna i dlaczego. Lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. Jaka będzie energia roku? No muszę Wam to powiedzieć, tak, że taka energia roku będzie u Was, że będzie Wam brakowało jakby miłości. Tak się tutaj pojawia, tak, że no słabo będzie, jeżeli chodzi o tą miłość. Znaczy będziecie czuć na pewno jakąś taką melancholię, jakiś taki smutek, jeżeli chodzi o uczucia. Nie mówię, że tu się pojawią jakieś dramaty. W każdym bądź razie będziecie czuli taki w sobie jakąś tęsknotę, jakiś brak czasami. Tacy będziecie emocjonalni w ogóle w tym roku bardzo. W kwietniu jakiś mężczyzna się tutaj odcina. W ogóle macie rok, widzę, wyborów, będziecie stać przed wyborami. Dopiero druga połowa roku tak naprawdę widzę, że jest lepsza, bo jakby odzyskacie tutaj moc. Tutaj dopiero w lipcu tak naprawdę wy macie moc. Przychodzą do Was bardzo dobre wiadomości pod koniec roku, to będzie w listopadzie. I teraz tak, styczeń mamy taki, że będziecie stali przed wyborem, ale będzie Wam wygodnie w tej sytuacji, w której jesteście i jakby wyboru nie dokonacie. Jeżeli będziecie mieli dokonać tego wyboru, no to będzie wiązało się to z tym, że będziecie musieli rozgrzebać jakby przeszłość, tak? W lutym macie tutaj, że macie w ogóle jakiś plan na swoje życie, gdzieś daleko patrzycie w przyszłość, nie dostrzegacie tego, co jest blisko tu i teraz. Jeżeli tutaj byłaby jakaś relacja, jeżeli jesteście z kimś w jakiejś relacji, to muszę powiedzieć, że ktoś kogoś nie dostrzega. W marcu natomiast pojawią się fajne, słuchajcie, mogą być propozycje ślubu, jeżeli jesteście, nie macie ślubu, a z kimś jesteście, pojawi się propozycja zaręczyny, ślub.
Coś takiego poważnego. Natomiast jeżeli nie ma tutaj jakiejś takiej relacji, no to możemy powiedzieć, że przyjdą do Was jakieś fajne propozycje zrobienia interesu, zarobienia pieniędzy, tak? Tylko czy Wy po to sięgniecie? W Król Mieczy pokazuje nam w kwietniu, że mężczyzna jakiś odetnie się tutaj, zrobi jakieś cięcia. To jest taki nerwowy, narwany mężczyzna. Potem tak naprawdę po tej sytuacji tutaj mamy sytuację, gdzie znów staniecie przed wyborem. I tutaj tego wyboru będzie trzeba dokonać. W czerwcu mamy kartę, która mówi o tym, że jeżeli wejdziecie w jakąś relację, to tutaj jest osoba taka pusta emocjonalnie i pozbawiona uczuć. Albo może być taka sytuacja, że będziecie chcieli uczyć się czegoś całkowicie nowego i będziecie stać przed wyborem. W lipcu fantastycznie, ponieważ wy tutaj jakby dopiero odzyskujecie takie całkowite zdrowie psychiczne, to znaczy czujecie, że to jest ten czas dla was, tak? Na załatwianie wiele rzeczy, tutaj macie odwagę, tutaj idziecie po jakieś zwycięstwo, tutaj w ogóle tak jak kiedyś nie byliście w stanie powiedzieć pewnych rzeczy, tutaj macie taką moc i taką odwagę, że w końcu jakby pewne słowa mogą zostać wypowiedziane przez was, tak? To jest karta siły, mocy. Ona mówi o tym, że ja mam odwagę, tak? Iść przez życie, a nawet pójść pod prąd. To jest lipiec. Sierpień mamy mężczyznę, który wychodzi z wami, do was z jakąś propozycją miłosną, ale chyba należałoby uważać, dlatego że we wrześniu już mamy tutaj kogoś, kto nas oszukuje. Kogoś, kto nie mówi prawdy, a jest tylko z nami być może dla jakichś tam interesów. W październiku opiekujecie się domem, jeżeli jesteście kobietą, opiekujecie się domem i dziećmi, a jeżeli nie macie dzieci, no to pojawia się tutaj energia matki, tak? Jakiejś kobiety w waszej rodzinie. W listopadzie przychodzą bardzo dobre wiadomości, nawet propozycje spotkań tutaj. A rok kończycie tak naprawdę w braku jakby finansowym. Tak się tutaj pokazuje. Jeżeli chodzi o miłość, muszę Wam powiedzieć, że będziecie stali przed wyborem, jeżeli chodzi o dwie osoby, dwie ścieżki życia, jeżeli chodzi o emocje i miłość. Bardzo możliwe, że ktoś Wam tutaj trochę złamie serce, to znaczy poczujecie się rozczarowani, tak? Tą czyjąś miłością. Dlaczego? Dlatego, że Wy bardzo będziecie walczyć o tą miłość, ale warunki będą niezwykle niesprzyjające, jeżeli chodzi o tą walkę, słuchajcie. Bo ta karta mówi walcz, tak? Że walczyłam, robiłam wszystko, żeby było dobrze, a mimo wszystko mam poczucie straty, tego, że mnie ktoś może odrzucił, że zrobił mi przykrość, tak? Taka będzie niestety energia miłosna. Dlaczego mamy te dwa miecze tutaj, które mówią o tym, że stoicie w miejscu, bo jest wam tak wygodnie? Dlatego, że przy domu, słuchajcie, który jest taki pusty i tak naprawdę pozorny, Jest jakieś zawieszenie. Wiecie, tak jakby ktoś po prostu oddalił się od tego domu i wy sami nie wiecie, co macie ze sobą zrobić, aczkolwiek to jest też karta właśnie, która mówi o tym, że ja nie ruszę, bo tak naprawdę niech już tak będzie, mi jest tak wygodnie, ja się nie chcę szarpać z życiem, podejmować jakichś decyzji. Przyszło jakieś zawieszenie przy domu, tak? Czasami to są czynniki zewnętrzne, że przychodzi jakaś sytuacja, która powoduje ciszę i pustkę i nagle coś się skończyło, coś się zawiesiło, coś jest w zawieszeniu. To jest wszystko związane z domem i z miłością tak naprawdę i wy nie wiecie, co zrobić w tej sytuacji, ale tkwicie jakby w tej sytuacji pustki, dlatego że jakby jest wam w tej chwili po prostu wygodnie, nie dajecie rady ruszyć, no i wcale się nie ma co dziwić, tak? Bo wszyscy mamy takie momenty. W lutym ktoś kogoś nie dostrzega. Dlaczego? I to jest wszystko wielopokoleniowa rodzina, tutaj się, słuchajcie, pokazuje. Przy wielopokoleniowej rodzinie i przy tym, że coś rokowało bardzo dobrze, ktoś odchodzi. I ktoś odchodzi z wielopokoleniowej rodziny, bo tu się pokazuje, że ktoś kogoś nie dostrzegał tak naprawdę. Ktoś miał swój własny plan na życie i nie dostrzegał tego, co było przy nim. Tak się pokazuje luty. Marzec mamy tutaj, słuchajcie, fajne jakieś propozycje, coś, po co możemy sięgnąć. Tak jakbyście się, słuchajcie, przebudzili w końcu ze snu, ponieważ tak, w marcu macie propozycje jakieś fajne biznesowe, sięgnięcia po coś, tak? Przychodzą do Was na przykład jakieś wiadomości, że możecie coś zyskać, że możecie wejść w jakąś spółkę, w jakiś układ, zyskać finansowo i tak dalej. I Wy podrywacie się w ogóle jak Feniks z popiołów, idziecie po to zwycięstwo. Macie mnóstwo energii tak naprawdę. Pojawia się jakiś taki plan finansowy w ogóle. W kwietniu natomiast mężczyzna. To mogą być również urzędy i to w ogóle może być wojskowy. Zaraz zobaczymy. Dlaczego mężczyzna tu się odcina? Dlatego, że to jest mężczyzna, który idzie w życiu po sukces i w ogóle bardzo możliwe, że on wyjeżdża za granicę, bardzo możliwe, że ma firmę za granicą. To jest mężczyzna, który się odcina, dlatego że dla niego ważniejsze są, wiecie, sprawy w świecie, tak jakby. To ten świat, te furtki on musi mieć pootwierane. On jest tutaj osobą, która przede wszystkim tak ma głowę na karku, to życie w ogóle i otoczenie mu sprzyja, tak jakby, wiecie co, tak jakby musiał wyjechać tak naprawdę za granicę i on się generalnie odcina, tak się tutaj pokazuje. Może to być osoba też, kurczę, wiecie co, często jest albo jakiś urzędnik, albo jakiś wojskowy. A może tak być, że to jest tak, teraz ja to widzę, tak, to jest, może być urzędnik niskiego szczebla, tu się pokazuje i świat, wiecie? Może tu są jakieś sprawy do załatwienia, tak naprawdę pokazuje się urzędnik niskiego szczebla i przy tym świat. Tak jakbyście mieli dostać jakiś dokument, dzięki któremu będziecie mogli na przykład wyjechać, wiecie? Tak się tutaj, kurczę, pokazuje.
Jakiś dokument. Tu jest bardzo istotny ten urzędnik właśnie, wiecie, w tym miesiącu. Ja to teraz widzę. I te decyzje urzędowe, czy ten urzędnik otwiera Wam furtki na świat. W czerwcu, w maju natomiast musicie podjąć decyzję o jakiejś współpracy. Kurczę. Musicie podjąć decyzję, bo tak jakbyście zostawili nową miłość, wiecie, jakbyście mieli zostawić nową miłość, ale ta nowa miłość jest trochę trudna i skomplikowana, bo pokazuje się też w karcie kochanków. Tak jakbyście weszli w coś nowego, w jakąś nową, fajną, taką miłostkę, ktoś was zainteresował, ale widzicie na przykład, że ten mężczyzna jest na przykład żonaty, albo nie ma rozwodu, albo z jakichś powodów nie możecie być razem. Wy tutaj musicie podjąć decyzję. W czerwcu mamy tutaj energię, zaraz Wam powiem. Wy chcecie równowagi w braniu i dawaniu, ale przy tym jest klęska. Wiecie, tak jakbyście ponieśli klęskę, jeżeli chodzi o równowagę w braniu i dawaniu, dlatego że ktoś tutaj okazał się osobą, która bawi się uczuciami. To jest energia tego miesiąca w czerwcu. Ktoś tutaj jakby jest osobą, która bawi się uczuciami, która sobie trochę eksperymentuje z miłością. Niedojrzała osoba taka, wiecie, uczuciowa, uczuciowo taka pusta. Pusta energia. Osoba taka młoda duchem. To jest osoba, która miała Wam zagwarantować równowagę w braniu i dawaniu, ale okazuje się, że przy tym jest porażka. Przeżyliście jakby klęskę, jeżeli chodzi o tą równowagę i w braniu i dawaniu, i zorientowaliście się, że ta osoba no, ma taki niezbyt fajne podejście, jeżeli chodzi o relacje. Nie podoba Wam się to, tak? W lipcu mamy kartę mocy. Karta mocy mówi o tym, że odzyskujemy właśnie tą siłę. Wcześniej było nam bardzo ciężko. Tak się tutaj pokazuje, jeżeli chodzi o lipiec. Wy tutaj pisaliście sobie czarne scenariusze na temat swojego życia, tak jakby. Po tej porażce tutaj pisaliście sobie czarne scenariusze w życiu, ale stwierdziliście, że <clears throat> jednak ponad wszystko kochacie siebie i dlatego odzyskujecie tą moc, wiarę w siebie. Chcecie iść do przodu, chcecie odważnie podnosić tą głowę i w ogóle jakby stawiać czoła, tak? W ogóle jakimś takim trudnym okolicznościom. Ta moc jest w ogóle bardzo piękną kartą, bo ona mówi o tym, że ja mam koherencję serca i umysłu. Ja nie myślę tylko umysłem, ja nie czuję tylko sercem. Ja robię to wszystko naraz, tak? Ja biorę pod uwagę to, co czuję i kieruję się również umysłem. I ta moc to jest w ogóle fantastyczna karta, bo wy w lipcu tutaj naprawdę poczujecie się wspaniale. W sierpniu pokazuje się mężczyzna, który wychodzi z propozycją miłosną. Wy tutaj czekacie, nie jesteście tak naprawdę zadowoleni. Wy tutaj czekacie cierpliwie.
Jakby czekaliście cierpliwie, walczyliście ze sobą, a tu bach, przychodzi mężczyzna z sercem na dłoni, który wychodzi do was z jakąś propozycją miłosną. Tak jest, moi drodzy, w sierpniu. Natomiast we wrześniu mamy tutaj oszusta i złodzieja. Dlaczego? Bo przy nowym początku i po tym, że jeżeli jesteście kobietą, postawiłyście na siebie, nie dacie się zmanipulować, nie dacie się oszukiwać, jesteście osobą twardo stąpającą po ziemi, macie w ogóle poczucie własnej wartości bardzo wysokie, rozpoczynacie całkowicie nową ścieżkę i okazuje się, że ktoś was oszukał i okłamał. W tym wrześniu. Ale wy tutaj postawiłyście na siebie przy całkowicie nowym początku. Ktoś was tutaj okazuje się, że oszukał, przekłamał pewne rzeczy, podał błędne informacje na przykład, tak? Tutaj we wrześniu mamy właśnie tego złodzieja. W październiku natomiast pojawia się kobieta, która zajmuje się dziećmi, domem, ma bardzo dużo empatii. Jakby wiecie, co zawsze pokazuje mi się ta karta, kiedy no właśnie zostajemy w domu i zajmujemy się domem i rodziną. Na przykład dzieci nam się rozchorowały, okazuje się, że nie idziemy do pracy, zostajemy w domu, albo na przykład tracimy pracę i stwierdzamy, ok, to teraz sobie, nie wiem, pomaluję przedpokój, albo nie wiem, wyprasuję obrusy, powieszę nowe firanki, zrobię fajny obiad, tak, bo dzieci są w domu i tak dalej. I dlatego tutaj w październiku jesteście właśnie w tej energii Królowej Kielichów i jest to spowodowane tym, że zamknęłyście jakiś rozdział bezpowrotnie, dlatego że pojawiły się dla Was jakieś propozycje. Dostajecie tutaj zaproszenie i to zaproszenie tak naprawdę powoduje, że zamykacie poprzedni etap w swoim życiu jakiś bezpowrotnie. Bym powiedziała, że zamykamy chyba tutaj jakąś relację, dlatego że mamy tutaj propozycję randki, spotkania, takiego, wiecie, takiej swobody. Ktoś wychodzi z taką propozycją i dlatego właśnie zamykacie jakiś wcześniejszy etap bezpowrotnie. Dochodzicie do takiego w ogóle momentu, kiedy wiecie, że musicie to zrobić. W listopadzie bardzo dobre wiadomości, spotkania, randki, znowu po raz kolejny. Czym spowodowane? Jakimiś wiadomościami, tym, że tak naprawdę bardzo dużo wzięliście na siebie. Być może potrzebujecie pomocy, wiecie? Potrzebujecie troszeczkę odsapnąć, odetchnąć, wyjść z domu przede wszystkim, bo tutaj te dwie karty mówią o tym, że przychodzą do nas jakieś takie trudne wiadomości, trudne sytuacje, że my tak naprawdę mamy bardzo dużo wzięte na swoje barki, że sobie z czasem okazało się, że nie radzimy z tym wszystkim, tak? I listopad jest takim miesiącem, kiedy wychodzicie troszeczkę do ludzi, dostajecie jakieś propozycje spotkań, nawet tu mogą być, Wam powiem szczerze, randki i w ogóle przychodzą do Was bardzo dobre wiadomości w tym listopadzie. W grudniu natomiast jesteście w braku. Dlaczego?
Dlatego, że chcecie, kurczę, wiecie co, zachować jak najwięcej pieniędzy. Czujecie, że macie za mało pieniędzy, bo potrzebujecie jakby pieniądze zebrać. I tu się pokazuje, że potrzebujecie te pieniądze zebrać tak naprawdę po to, żeby ruszyć do przodu albo w ogóle ruszyć w podróż. Tak się tutaj pokazuje, że bardzo chcecie ruszyć w podróż albo w ogóle ruszyć z miejsca z jakimiś fajnymi rzeczami. Dlatego bardzo potrzebujecie zgromadzić jak najwięcej pieniędzy i czujecie, że macie tych pieniędzy za mało. Ja nie mówię tu o jakimś biedzie czy o jakichś takich sytuacjach. Chcecie koniecznie w grudniu ruszyć w podróż. Tu jest jakieś przyspieszenie, to jest jakieś ruszenie, to są jakieś podróże, coś takiego. Będziecie zbierać te pieniądze, słuchajcie, w grudniu, dlatego że to są arkana wielkie i one mówią o tym, że dla mnie jest bardzo ważna ta podróż. Bardzo ważne jest, żeby ruszyć do przodu z moimi planami, żeby ruszyć w ogóle w życiu. Bardzo ładnie kończycie ten rok tak naprawdę. I z taką energią tego ruszenia wy jakby idziecie w kierunku nowego roku. Tak to się tutaj prezentuje. No i to by było, kochani, na tyle. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Może się to komuś do czegoś przyda. Do usłyszenia.